Gry zespołowe, siatkówka i piłka nożna dominować będą w tym wydaniu serwisu sportowego Kroniki. Rafał Koczyk, witam serdecznie naszych widzów. Rozpoczynamy od relacji ze spotkania KKS-u z Błękitnymi Ropczyce. Nasi siatkarze rozpoczęli rozgrywki od bardzo pewnej wygranej. Spotkaniem z Błękitnymi Ropczyce czwarty kolejny sezon w drugiej lidze rozpoczęli siatkarze Enei KKS-u Kozienice. W sobotę 5 października na parkiecie Kozienickiej Hali Sportowej zmierzyły się zespoły, które poprzednie rozgrywki zakończyły na piątym i szóstym miejscu. Gospodarze podbudowani zwycięstwem w Pucharze Polski chcieli dobrze wejść także w sezon ligowy. Zadanie nie należało do najłatwiejszych, bowiem zespół z Ropczyc, mówiąc potocznie, nigdy nie leżał naszym zawodnikom. Z sześciu poprzednich starć KKS wygrał tylko dwa. Trener Marek Żelczak posłał na parkiet tą samą szóstkę, co w poprzednim spotkaniu. Na rozegraniu Wojciech Kwiecień, środkowi bloku Bartosz Jesień i Bartłomiej Koryciński, w przyjęciu Kacper Kędra i Michał Koryciński, atakujący i kapitan zespołu Marcin Obremski, a na libero Robert Głogowski. W składzie na to spotkanie zabrakło przeziębionego Daniela Ostrowskiego, a kontuzję nadal leczy Krzysztof Jeziorowski. Każdy, kto spodziewał się zaciętego i wyrównanego spotkania, mógł czuć się rozczarowany. Gospodarze w żadnym z trzech setów nie pozostawili najmniejszych złudzeń, kto jest lepszym zespołem. Pierwsza partia rozpoczęła się od serii trudnych zagrywek, w tym jednego asa Michała Korycińskiego. KKS prowadził 6-1, a później tylko powiększył przewagę. Goście mieli ogromne problemy z odbiorem niemal każdej zagrywki. Punkty w ten sposób zdobyli nie tylko bracia Korycińscy, ale także Kędra i Obremski. Dołóżmy do tego jeszcze dobrą grę blokiem, pełen wachlarz akcji w ataku i kilka świetnych obron Głogowskiego, a będziemy mieli pełen obraz pierwszej partii, w której gospodarze rozbili Błękitnych do 13, a set atakiem ze środka zakończył Jesień. Niemal identycznie wyglądała kolejna odsłona. Wszystko rozpoczynało się od dobrej zagrywki KKS-u, a siatkarze z Ropczyc nadal mieli fatalny procent dokładnego przyjęcia. Szczególnie słabo prezentował się libero gości Arkadiusz Siuta, na którego gospodarze posyłali większość serwisów. Kolejne asy serwisowe Obremskiego i Michała Korycińskiego, kilka przechodzących piłek skończonych przez Kędrę i dobra gra środkiem zarówno w bloku, jak i ataku. To zaowocowało seriami punktów i bardzo wysokim prowadzeniem KKS-u. Przewaga w pewnym momencie sięgnęła aż 13 punktów. Kozieniczanie grali równo, popełniali niewiele błędów, ale przy takiej postawie Błękitnych nie musieli się wznosić na wyżyny swoich możliwości. Drugą partię po ataku Patryka Walczaka KKS wygrał 25-12. Zanosiło się na szybkie i gładkie zwycięstwo w tak zwaną godzinkę z prysznicem.
Jednak trzecią odsłonę kozieniczanie rozpoczęli nieco zbyt rozkojarzeni i musieli gonić wynik. Siatkarze Stanisława Pieczonki zaczęli lepiej przyjmować i bronić, a kilka piłek skończył Anatol Lejko. Był to jednak łabędzi śpiew błękitnych. Remis na tablicy wyników pojawił się już przy stanie po 9, a w dalszej części seta KKS systematycznie budował przewagę. Kluczowe były akcje od remisu po 12. Najpierw Jesień pojedynczym, bardzo efektownym blokiem zatrzymał na środku Łukasza Polańskiego. Kolejną akcję skończył Kędra, później gospodarze dołożyli jeszcze kilka kolejnych punktów i prowadząc 19-13 mogli już spokojnie kontrolować grę. Dwa ostatnie punkty zdobył wprowadzony za Kędrę Janusz Rdułtowski. KKS trzecią odsłonę wygrał do 19 i w niespełna 70 minut rozbił Błękitnych Ropczyce 3-0. Trudno było oczekiwać lepszego wejścia w sezon, choć przeciwnik nie zawiesił poprzeczki zbyt wysoko.
Zagraliśmy siatkówkę taką, na jaką nam pozwoli przeciwnik. Serwowaliśmy w miarę dobrze, przyjmowaliśmy wszystkie ich zagrywki na siatce, bardzo dobra skuteczność, bardzo dużo szacunku na kontrataku. Tak więc to, do czego dążymy. Wiadomo, że inne będzie granie przy drużynach, które mają lepszą zagrywkę, bo Ropczyce dzisiaj w polu serwisowym nie pokazały nic wielkiego. Ale jak na pierwszy mecz jestem bardzo zadowolony, to moim zdaniem jest jedno z lepszych spotkań od lat w Kozienicach, jeśli chodzi o spokojne granie, bez przestojów, płynność. Nawet w momencie, kiedy Ropczyce w trzecim secie wyszły i prowadziły kilkoma punktami, to my pokazaliśmy spokój, doświadczenie. Byliśmy pewni tego, że ten mecz skończy się 3-0.
Szansę gry dostali wszyscy zawodnicy KKS-u i zmiennicy nie zawiedli.
Zawsze w Kozienicach budujemy zespół, który jest mocny wśród 14 chłopaków i to dzisiaj pokazaliśmy. Każdy dostał szansę. Nawet ci, którzy weszli, nie popełniali błędów. Januszek skończył mecz, wszedł z ławki, Patryk Walczak wchodzi na boisko i nie popełnia żadnych błędów. Do tego dążymy. Chłopaki, którzy schodzą z boiska z pierwszej szóstki, wspierają wchodzących. Jest team spirit i to jest nasza siła.
Pozostałe spotkania pierwszej kolejki także wygrali gospodarze. Avia Świdnik pokonała Wisłok Strzyżów 3-1. Neobus Niebylec rozbił Mosir Jasło 3-0. W drugim secie goście zdobyli zaledwie 10 punktów. W Krośnie miejscowe Karpaty wygrały bez straty seta z ekipą z Sędziszowa Małopolskiego. Pierwszym liderem tabeli został nasz zespół. Enea KKS Kozienice lepszym bilansem małych punktów wyprzedza Neobus i Karpaty Krosno. Kolejny mecz nasi siatkarze mieli rozegrać 12 października w Sędziszowie Małopolskim, ale prawdopodobnie zostanie on przełożony na 21 grudnia. Nie zawiedli także piłkarze Energii, którzy na własnym terenie pokonali innego ze spadkowiczów z czwartej ligi LKS Promna.
Kolejny mecz z zespołem z dołu tabeli rozegrali w sobotę piłkarze Enei Energii Kozienice. W 10. kolejce Kampeon Ligi Okręgowej podejmowali LKS Promna. Zespół trenera Mariusza Sztobryna, podobnie jak w większości spotkań na własnym terenie, był murowanym kandydatem do zwycięstwa. Po pierwsze, goście prowadzeni przez Pawła Potenta z dorobkiem 5 punktów zajmowali dopiero 14. miejsce. Po drugie, w czterech ostatnich kolejkach nie zdobyli ani jednej bramki, a Energia trzy kolejne mecze zakończyła na 0 z tyłu. I wreszcie po trzecie, Promna nigdy nie wygrała z Energią, w 6 spotkaniach notując tylko 2 remisy. Komplet punktów wydawał się pewny. Pytanie brzmiało, w jakim stylu zdobędą go nasi zawodnicy. Bo poprzednie mecze, czy to ze Zwolenianką, czy Szydłowianką, choć wygrane po 3 i 4-0, pozostawiły spory niedosyt, jeśli chodzi o jakość gry. Wyjściowa jedenastka Energii identyczna jak w dwóch poprzednich spotkaniach. W bramce Michał Majos, obrona Marcel Grot, Michał Lament i Adam Ośka. W pomocy Michał Wasilewski, Andrzej Kalinka, Mateusz Wójcik, Eugeniusz Kołodziejczyk i Piotr Czerwiński. Przed nimi Bartłomiej Książek i Roman Skowroński. Jak można się było spodziewać, od początku na boisku dominowali gospodarze. Jednak po kilku minutach dobrej, w miarę przemyślanej i składnej gry, później tempo spotkania bardzo spadło. Promna, jak większość zespołów goszczących na Sportowej, nastawiona była bardzo defensywnie i skutecznie rozbijała akcje naszego zespołu. Pod bramkę Majosa piłkarze trenera Potenta praktycznie się nie zapędzali. Najkrócej pierwszą połowę można podsumować jednym zdaniem. Męczarnie gospodarzy z jednym przebłyskiem. W 20 minucie Kalinka zagrał doskonałą piłkę z połowy boiska. Zza obrońców wyskoczył Kołodziejczyk i w sytuacji sam na sam z Adamem Filipiukiem posłał piłkę do bramki. Na dobrą sprawę była to jedyna tak dobra sytuacja stworzona przez Energię w pierwszych 45 minutach. Goście, mimo że przegrywali, to nadal byli głęboko cofnięci pod własną bramkę, a nasz zespół miał duże problemy z kreowaniem akcji. Niewiele brakowało, a pierwsza połowa zakończyłaby się remisem. W 44 minucie Lament wybił piłkę wprost pod nogi Szymona Sikorskiego. 17-latek uderzył z 16 metrów i gospodarzy uratowało poprzeczka. Pierwsza część spotkania ponownie bardzo rozczarowała, ale jeśli mecz miał wyglądać tak jak poprzednie, to po zmianie stron można było oczekiwać zdecydowanie lepszej gry Energii. I faktycznie na drugie 45 minut gospodarze wyszli bardzo zmobilizowani. Od początku przypuścili szturm na bramkę rywali i co chwila dochodzili do dobrych sytuacji. Jednak wynik przez kilkanaście minut pozostawał bez zmian. Kołodziejczyk po indywidualnej akcji uderzył nad bramką. Później Skowroński w sytuacji sam na sam nie potrafił pokonać bramkarza. Kolejna akcja i uderzenie Kołodziejczyka blokuje obrońca. Także po strzale Książka w 57 minucie piłka nie znajduje drogi do siatki. Patrząc na dominację Energii, kolejne bramki były tylko kwestią czasu. Po raz drugi pokonać bramkarza gości udało się naszym zawodnikom w 62 minucie. Piłkę zagraną przed bramkę przez Wasilewskiego wprost pod nogi Skowrońskiego wyłożył Stanisław Kulej.
Od wznowienia gry nie minęło nawet półtorej minuty, a Energia prowadziła już 3-0. Tym razem Skowroński asystował, a dziewiątą bramkę w sezonie zdobył Bartłomiej Książek. W tym momencie mecz był już rozstrzygnięty. Można było się tylko zastanawiać, z jakim bagażem bramek wyjadą ze sportowej goście. Piłkarze trenera Sztobryna mieli jeszcze kilka doskonałych okazji, jednak nie potrafili zamienić ich na gole. Piłkę nad poprzeczką posłał Skowroński. W końcówce kontrataku najpierw nie wykorzystał Osiak, a w jednej z ostatnich akcji po kolejnym prostopadłym podaniu Kalinki przed szansą na bramkę stanął Filip Maciąg. Górą ponownie był bramkarz Promnej. Kozieńczanie do końca szukali kolejnych trafień i udało im się podwyższyć wynik tuż przed ostatnim gwizdkiem sędziego. Drugą asystę w tym spotkaniu zapisał na swoim koncie Kalinka, a wynik meczu na 4-0 ustalił Patryk Osiak. Energia wygrała w pełni zasłużenie, ale przeciwnik po raz kolejny nie zawiesił poprzeczki zbyt wysoko. W klasach A i B zespoły ziemi kozienickiej nie wygrały tym razem ani jednego spotkania. Punktowały jedynie rezerwy Energii, remisując na wyjeździe z Akcją Jastrzębia.
Klasa A. Lider Iskra Gust pokonał na wyjeździe Potworów 3-0. Wicelider Oronka wygrał ze Skaryszewianką 2-0. Atut własnego boiska wykorzystała również Polonia Iłża, pokonując Legion 2-1. Rezerwy Energii w spotkaniu wyjazdowym zremisowały z Akcją Jastrzębia 2-2 i taki sam wynik w spotkaniu Magnuszewa z Rudą Wielką. Gryfia Mirów wygrała z Plonem Garbatka 4-2, a Chomentów odniósł wyjazdowe zwycięstwo nad Gracją Tczów 1-0. W tabeli bez zmian prowadzi zespół Daniela Ciupińskiego 22 punkty, 4 oczka mniej zgromadziła Oronka. Legion zajmuje szóste miejsce, 11 punktów. Plon jest na pozycji 11, 7 punktów, tyle samo punktów zgromadził Magnuszew. Energia zajmuje przedostatnie spadkowe miejsce z 6 punktami na koncie, a tabelę zamyka Ruda Wielka, zaledwie 2 oczka. Klasa B. W meczu na szczycie KP Stanisławice przegrał u siebie z Lesznowolą 1-2. Chynów pokonał Belsk Duży 2-1. Trzecie zwycięstwo z rzędu odniósł Sokół Przytyk, zwyciężając Iskrę z Brosza Duża 1-0. Stromiec na wyjeździe pokonał Zorzę Klwów 3-1, a w meczu dwóch najsłabszych zespołów Wysokin pokonał Strażaka Wielogóra 4-2.
Mecz Głuchowa z Megawatem Świerże Górne nie doszedł do skutku. Goście nie skompletowali składu na to spotkanie, a pauzował Jaguar Wolanów. W tabeli na czele Lesznowola 19 punktów, drugi jest Chynów 17 punktów, a trzecie miejsce zajmują Stanisławice z 15 punktami na koncie. Megawat jest na miejscu 10, 6 oczek, tyle samo punktów zgromadził Wysokin, a tabelę zamyka Strażak Wielogóra, jak na razie bez punktu.
Na koniec strzelectwo sportowe. Zawodnicy Hammera Kozienice po raz kolejny potwierdzili, że należą do krajowej czołówki. Krzysztof Kozłowski zdobył Puchar Polski w strzelectwie sportowym. Zawodnik Hammera Kozienice triumfował w pistolecie dowolnym 60 strzałów na dystansie 50 metrów podczas finału Pucharu Polski, który został rozegrany w pierwszy weekend października na obiektach Śląska Wrocław. Kozłowski wynikiem 540 punktów pokonał Michała Jordanka z Blastera Bielsko-Biała oraz Pawła Wójcika z Grota Płock. Mają się więc od kogo uczyć młodzi adepci strzelectwa w naszym klubie. Troje z nich wystartowało w Mistrzostwach Polski Młodzików i w rywalizacji z takimi klubami jak Legia Warszawa czy Śląsk Wrocław Hammer ponownie wypadł bardzo dobrze. W pistolecie pneumatycznym czwarte miejsce zajął Jakub Heinrich. Do podium zabrakło mu zaledwie 3 punktów. Siódme miejsce w tej konkurencji zajął Piotr Banaszek. Wśród młodziczek 11 była debiutująca na tak poważnej imprezie Zuzanna Maj. Wynikiem 349 punktów ustanowiła rekord życiowy, a do podium zabrakło jej 5 punktów. Kolejny start naszej uzdolnionej młodzieży to międzynarodowe zawody klasyfikacyjne Baltic Cup, które odbędą się w Łebie od 24 do 27 października. Hammer Kozienice poszukuje sponsorów na ten wyjazd. To już wszystkie informacje, które przygotowaliśmy dla Państwa w tym wydaniu serwisu sportowego Kroniki. Dziękuję, do zobaczenia.